Proszę Państwa, jak w klatce pojawia się artysta, to dostajemy koncert i takie dzisiaj dostaliśmy. 15 minut znowu od Mansura Azhieva. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Cześć wszystkim. Dziękuję wszystkim, kto tu przyjechał dzisiaj. Ogromne wsparcie było. Wszystkim bardzo dziękuję. I tym, co oglądają, też wszystkich pozdrawiam.
Słuchaj, pewnie moglibyśmy tutaj rozmawiać o różnych akcjach, kombinacjach, bo w zasadzie robisz w tej klatce co chcesz. Na pewno też respekt dla rywala, bo był twardy, bo nie przyjechał zarobić, chciał wygrać, natomiast no, zdecydowanie za mało miał na ciebie argumentów.
Posłuchajcie, ten chłopak przyjechał w środę 25 godzin z Brazylii do Łodzi. Potem wczoraj zrobił wagę tyle, ile mógł. Dzisiaj zawalczył 3 rundy. Jak można go nie szanować? Respekt do niego, super zawodnik z ogromnym sercem.
No tutaj zachwycaliśmy się w zasadzie wieloma rzeczami i wyczuciem dystansu, i różnorodnością twoich akcji, biciem z różnych płaszczyzn, ćwiczeniem sobie pewnych elementów. Natomiast no, trenerzy są zawsze bardzo wymagający i podejrzewam, że będzie jakiś element, który będą chcieli jeszcze poprawić. Co twoim zdaniem to jest?
Wszystko po troszeczku, tak bym powiedział. A tak ogólnie, jak mówisz, wszystkie moje umiejętności, to tutaj dzisiaj pokazuję, to mam szczęście mieć takich braci. Także wszystko to ich zasługa. Arbi, Anzor, Adam, Hassan, Shama, Szampan i cała reszta. Dzięki nim mogę tutaj prezentować swoje umiejętności.
Mansur, jesteś wielkim mistrzem w klatce, jesteś też, no powiedziałbym, mistrzem i bardzo dojrzałym człowiekiem w życiu. Ostatnio dłużej pogadaliśmy o pewnych takich relacjach narodowościowych, międzyludzkich. Dzisiaj wyszedłeś tak jak chciałeś pod polską flagą. Natomiast może nie wszyscy wiedzą, wyjaśnij, dlaczego wychodzisz bez muzyki, tylko chcesz wychodzić w ciszy.
Tak lubię. Tyle. Mogę.
Czyli lubisz ciszę?
Każdy człowiek ma jakieś swoje rzeczy, ja mam to. Nic niezwykłego, nic niesamowitego. Po prostu ja chcę wyjść bez muzyki, wychodzę bez muzyki.
No też dźwięki ciszy czasami są piękne i trzeba to docenić. Czy masz dzisiaj jakąś, nie wiem, tutaj dedykację szczególną po tej walce?
Po pierwsze, <clears throat> podziękować bym chciał wszystkim tym, co mi pomagają, bez których miałbym ciężko, a potem też chciałbym, albo zacznę z tego. Jest jeszcze parę, troszkę czasu za wcześnie, ale całej Polsce i Polakom chciałbym. Dzisiaj mamy galę Armii Fight Night 11, Bitwa o Niepodległość. Zaraz jest Dzień Niepodległości, ogromny po prostu, ogromne wydarzenie do Polski i wszystkim gratuluję, wszystkich pozdrawiam z tego powodu, ponieważ wolność, odzyskanie wolności, no bez wolności jakie to jest życie, odzyskanie wolności to jest coś niesamowitego, także chciałbym wszystkim pogratulować i z tym dniem pozdrowić.
A tak, chciałbym tym, co mi pomagają, też podziękować. Marcin Ciołek, dziękuję Ci, brachu, że od samego początku jesteś ze mną. MBC Trans, jedziemy dalej. Warszawskie Centrum Atletyki, klub, w którym ćwiczę, wszystkim trenerom, Sylwkowi życzę powodzenia, wszystkim sparring partnerom bardzo dziękuję. Goliat.pl, Łukasz Teterycz, całą rodzinę pozdrawiam. Dara, bracie, pozdrawiam Cię, dziękuję za wszystko, co dla nas robisz. Filip Bątkowski, Armia Fight Night, Smaczny Boks, Jacek Feldman, dzięki za super dietę. Michał Maciej, UFD Gym i wszystkim Wam dziękuję bardzo.
Nie mam więcej pytań. Dziękuję za walkę.
Coś mi podpowiadają? A, i też na samym końcu prawie zapomniałem, zawsze mi pomagają. Tą szablę dedykuję dla człowieka, który mnie bardzo, bardzo pomagał. To jest Marcin Ciołek. Tą szablę dzisiaj Marcin na swojej ścianie pięknie powiesi. Prezent ode mnie dla Marcina.
Widzisz, Marcin wszedł, szablę ci wręczał razem z generałem, z szablą wyjdzie.
A ja teraz z powrotem wręczam tą szablę jemu.
Dziękuję bardzo, mistrzu. Nie mam więcej pytań. Kłaniam się. To był koncert Mansura, kolejny. Oddaję głos komentatorom.